Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy taki nietypowy odcinek, nagrywamy, bo to właśnie jest, um, jak to się nazywa? Pet Legends? Mm. Zobaczymy, czy nowe krainy już doszły. Nie. Jeszcze nie. Kręćmy kołem fortuny. No i tysiąc golda, tak jak zwykle. Dobra, idziemy tutaj. Może coś się zmieniło. Dobra, to zmienimy się. I po ile chodzą jajka? Po pięćdziesiąt aż milionów. Aż pięćdziesiąt. Chłopcu ma jakieś Mikołaje te. Czy on ma te Santa Greenbirds? Santa co? No to tak. No tego Mikołaja. Co jest, widzowie? Skąd oni to mają? Dawks. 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 Dawsk. Dobra, to tradujemy się z jakimiś nubeczkami raczej. <clears throat> Czy dam prezent ekskluzywny? Bob też mi daje prezent ekskluzywny. To nice. No. Ready. Mm. No. No nie, odrzucił mnie. Ale chamstwo. Jego klimowałem. No, no, no już nie mogę. To na tamtym koncie było. Co jak oni zniszczyli tą skrzynkę? Dobra, gdzie? Jak oni to wzięli? Zniszczyli? W ogóle? Gdzie? Dobra, zarabiamy tutaj szybko. Co by się stało, gdybym dropnął, nie wiem, mityka tego. Nie wiem, to chyba bym leciał w kilometr. Jakiś pec. Ci dalej, ja mam sławę.
To takie zbieramy na nowe jajo. I... Mm. No i ten, jak to się nazywa. No i sobie otworzymy i to będzie jakby no koniec odcinka. No bo nie mam innego. Dobra, otwieramy pierwsze jajko, najlepsze. Pierwszy dzień aktualizacji. Epic. On ma czternaście. Czy wy to widzicie? To jest mój najlepszy pet. Dobra. To tak właśnie było. W następnym odcinku sobie więcej pofarmimy. Siema.